Hej, witajcie w kuchni Kwasiora, jak dobrze Was znowu widzieć. Zapraszam na jedno z moich ulubionych barbecue. Przepis jest szalenie prosty, a efekty są spektakularne, o czym mam nadzieję przekonacie się, robiąc sami ten przepis. Przepis, który poznałem będąc w Nevadzie. Krążyłem wtedy wokół strefy pięćdziesiąt jeden, poszukując różnych dziwnych znaków. Nocowałem w tym okresie w pewnym motelu, obok którego była knajpka barbecue. Była to jakby jedna instytucja, jeden biznes prowadzony przez wielkiego gościa, trzy razy takiego jak ja, Mike'a. Mike, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, thanks a lot and wish you luck. Dzięki Mike'owi też poznałem przepis na tą przyprawę. Przyprawę ze strefy pięćdziesiąt jeden z kosmitami, ale jaka jest historia, jak Mike wszedł w posiadanie tego przepisu, jak otrzymałem go ja, jest do przeczytania na kuchnia kwasiora kropka com. Na kuchnia kwasiora kropka com jest też możliwość zakupienia tej przyprawy oraz pozostałych ingrediencji, które są potrzebne do stworzenia tego cuda. Cuda, jakim są pulpeciki barbecue, czy też klopsiki barbecue. Hmm, brzmi dobrze, czas więc zaczynać. Od mięsiwa tradycyjnie dwa kilogramy tłustej, zmielonej wołowiny i tyleż samo wieprzowiny. Proporcje są jeden do jednego. Mike zawsze tak robił, zawsze robię tak, to też ja. Dalej, sos barbecue. Musi być on dobrej jakości, ponieważ nadaje główny sznyt smakowy całości, odpowiada za słodycz w tym daniu. Dalej, piękna zielona czuprynka pietruchy. Tutaj jest bułka tarta, jajeczka, żurawina. E, musi być to żurawina, ponieważ jest bardziej kwaśna niż słodka i o tą kwasowość nam tutaj chodzi. Dalej cebula, mleczko, sos łuster oraz papryczki chipotle. Możemy zaczynać. Zaczynamy od tego, że doprawimy mięso. Całość wrzucamy do gara, do miski i dodajemy poszczególne przyprawy.
Where do I go? What do I do? Far away from home. No one to lend a helping hand. I am all alone. Feeling so frail, feeling so small in this time of war. But I cannot stop now. I must be strong. I must go on. I must be strong. I must go on. Where do I go? What do I do in this world of woes? No one can help, there is no friend. I am still alone. Feeling so weak, feeling so sick. On this vicious war. But I cannot stop now.
Mieszamy teraz całość bardzo dokładnie, aby wszystkie składniki połączyły się i mięso złapało klej.
Mm, mięsko wymasowane pachnie fantastycznie. Zajęło mi to około kwadrans. Pięknie lepi się do ręki. W porządku. Wynoszę to teraz w ciemne i chłodne miejsce. Sprzątam to odrobinę i zabieramy się za sos. Sos będzie szalenie istotny. Musi być on na początku e, troszeczkę zbyt rzadki, ponieważ podczas godzinnego pieczenia całość będzie odparowywała i gęstniała. Będziemy potrzebowali piwo, sos barbecue i żurawinę. Stawiamy to teraz na ogień na około kwadrans, aby smaki połączyły się ze sobą, ale aby sos nazbyt nie odparował. Mm, sosik pyrtoli sobie delikatnie, pachnie niesamowicie, ale żeby móc stworzyć perfumy, muszę mieć drugi składnik. Idę po mięsiwo. Jest i główny bohater. Mięsko zamarynowało się i nabrało pięknego koloru, niczym zachodzące słońce nad pustynią Nevady. Coś wspaniałego. Mogę formować pulpeciki wielkości małej śnieżki do rzucania. Wszystkie pulpeciki są już olepione. Spójrzcie, jak zacnie one się prezentują. Miejsca na stole zabrakło dla ostatniego, ale dla niego miejsce szykuje się już tutaj. Ponieważ grill musi być bardzo mocno rozgrzany, grillujemy to centrycznie, kilka minut z każdej strony, aby, aby pulpeciki ścięły się, złapały płomień, ale w środku nie doszły, ponieważ dochodzić one będą już w sosie, dusząc się, co zaraz zobaczycie.
Ach, cóż za widok! Pulpeciki złapały temperaturę, zarumieniły się i zaczęły ociekać tym aromatycznym tłuszczykiem. Czas więc je wyciągać na blachę i zalewać sosem. I tak przygotowana całość, cenniejsza niż całe galaktyki nowych technologii, ląduje teraz w bezmiar pieca. Moc palników sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt, a czas, jaki spędzić musi w podróży, to około godzina. Minęła godzina, a z nadświetnej wlatuje ser. Należy posypać go, aby leniwie rozpuścił się po całości. Minęło kilka minut, ja mam za sobą pieczywo, możemy kończyć tą międzygwiezdną podróż. Spójrzcie, jak to wygląda.
Zieleninka dla zdrowotności i wspaniale. Można to jadać z frytkami, z ziemniaczkami, ale Mike zawsze podawał to w formie subów. Tak więc kroimy bagietkę na pół. Można ją grillować albo nie, mi się nie chce. Już nie mogę się doczekać. Mm, najprostsze rozwiązania są w życiu najlepsze. I tak na przykład, jak mawiają w okolicy zony, napędy spodków obcych mają szalenie prostą konstrukcję, ale tu na Ziemi brakuje kilku pierwiastków, by móc je odtworzyć. Z tego co wiem, intensywne kosmiczne poszukiwania są już rozpoczęte, a tymczasem zróbcie sobie pulpeciki barbecue, bo do nich składniki są jak najbardziej ziemskie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!